Witajcie, drodzy widzowie! Dzisiaj pokażę Wam film, który nagrałam w kurniku. Postawiłam kamerę w czasie, kiedy kurki znosiły jajka, skierowałam ją na gniazda i wyszłam. Cały film nagrywałam dobrze ponad godzinę, może z 70 minut i naprawdę nie miałam pojęcia, że tyle dynamiki może być w zwykłym znoszeniu jajek. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda proces szukania właściwego gniazda przez kury, zapraszam do zobaczenia tego odcinka. Cały film, który nagrałam dzisiaj w kurniku, trwał około 70 minut. Ale ponieważ byłoby to zbyt długo i może zbyt nudno, więc postanowiłam ten film przyspieszyć. I to, co teraz oglądacie, to jest przyspieszenie ośmiokrotne, czyli kurki ruszają się 8 razy szybciej niż zwykle. Ale dzięki temu będziecie mogli zobaczyć, ile wysiłku kury wkładają w wybór właściwego gniazda. To, co tutaj widzicie, to są moje gniazda. 4 skrzynki drewniane, kiedyś po jakichś szufladach z biurka, jedno kartonowe gniazdo, jedno gniazdo z takiej skrzynki na owoce i jedno gniazdo takie też na owoce plastikowe. I w tym gnieździe, teraz może jak widzicie, siedzi sobie brązowa kurka. Muszę od razu zaznaczyć, że preferencje kur się zmieniają. Dzisiaj jedno gniazdo jest na topie, drugiego dnia drugie gniazdo jest na topie. I nie ma to zupełnie związku z tym, że to gniazdo jest drewniane, a to kartonowe, a tamto plastikowe i dlatego kury są nim zainteresowane. Mówię o tym, ponieważ zaraz zobaczycie, co się tutaj tak naprawdę będzie działo. Tutaj zresztą, jak może już zaobserwowaliście, ta szaro-brązowa kurka kręci się nam tutaj cały czas od początku. Film trwa już ponad 2 minuty, więc ta kura ponad 16 minut już biega wokół tych gniazd. I zobaczcie, nie może się zdecydować, odwiedza w zasadzie każde po kolei i w każdym jest nie tak. Tu zagląda, tam zagląda i nie jest to to, co by chciała. Teraz weszła nam jakaś brązowa kurka i też będzie teraz sprawdzać po kolei wszystkie gniazda, w którym można byłoby znieść jajko. Tak jak widzicie, tamta kura też już siedzi dość długo w tym gnieździe, bo kurka w gnieździe lubi sobie posiedzieć. Zwykle to trwa pół godziny, czasami nawet dłużej i muszę Wam powiedzieć, że też nie zawsze kurka siedzi, żeby znosić jajko. Czasami sobie siedzi, żeby sobie posiedzieć. Czasami mam nawet wrażenie, że to jest jakiś mechanizm wypracowany, żeby poudawać trochę, że znosi jajko, żeby nie zostać wyeliminowaną ze stada.
Nie wiem, tak sobie tylko zgaduję. Może do tego o to chodzi, może tak się przez te lata życia z ludźmi kury wycwaniły, że po prostu udają, że znoszą jajka. Dzięki temu człowiek myśli, że ta kura jest pełnowartościowa. Moje kurki mają zapewnioną emeryturę, więc udawać nie muszą, ale tego nie wiedzą. Więc natomiast no, te kurki, które tutaj teraz biegają, więc brązowa, szaro-brązowa, bo cały czas nie mogą się zdecydować, przewinęła nam się jeszcze szara, czyli już trzecia. One będą znosić jaja, one jeszcze nie udają, tym niemniej ciągle nie potrafią znaleźć tego gniazda, w którym chciałyby to jajko znieść. Widocznie nie mają jeszcze takiego ciśnienia, że muszą koniecznie usiąść w tym gnieździe i to, żeby to jajko znieść. No ale zobaczcie, teraz ta kurka szaro-brązowa, która biega tu już od 20 minut, postanowiła wejść do gniazda plastikowego. Przeszła przez kurę, wyszła. Ale mamy teraz znowu brązową kurkę, która obchodzi teraz górne gniazda i zastanawia się, w którym gnieździe znieść to jajko. Ciekawe, które będzie to najwłaściwsze. No zobaczymy, co tutaj się dalej zadzieje, bo sytuacja ciągle jest dynamiczna. Jedna siedzi, trzy biegają. Teraz znowu wróciła szara. Znowu przechodzi przez te moje gniazda. Tam był między tymi drewnianymi gniazdami, gdzie teraz biega ta szara kurka, karton, który separował właśnie te dwa gniazda od siebie, żeby kury miały więcej intymności. No ale jak widać, te bieganie w lewo, z lewa na prawo, no niestety tutaj nie pomaga. Kurki, które też tak biegają po tych gniazdach, jeżeli trafi się jajko gdzieś w którymś gnieździe, które jest na przykład już od starej kury albo od bardzo młodej kurki, te jajka są często bardzo miękkie i takie kurki właśnie biegając po tych gniazdach, bardzo często wchodząc, wychodząc, potrafią po prostu takie miękkie jajko rozdeptać. Jest to wtedy trochę kłopot dla mnie, ponieważ te żółtko, białko rozmazuje się po tej reszcie jajek i te jajka trzeba myć, a jajek w zasadzie nie powinno się myć przed włożeniem do lodówki, ponieważ ta błonka, którą to jajko jest obłożona, zatrzymuje tak naprawdę wilgoć i przedłuża świeżość, więc lepiej nie myć takiego jajka. No ale cóż zrobić, jak już brudne, trzeba umyć. Tu zobaczcie, teraz już mieliśmy impas. Trzecia kura wskoczyła do gniazda, więc ta druga wyskoczyła, pierwsza jeszcze walczy. Nie mam pewności, czy już zdążyła jajko złożyć, ale ta pierwsza najwyraźniej już nie może dłużej wytrzymać. Już musi znieść to jajko i więc musiała tutaj absolutnie swój autorytet ale jak się okazuje, jednak wyszła i teraz weszła do gry już czwarta kura, również szaro-brązowa. Ja je rozróżniam, więc wierzcie mi na słowo, że to jest inna kurka. Zresztą zobaczcie, teraz były dwie przez chwilę w kadrze.
I teraz trzy się kręcą. No ta pierwsza już zniknęła. Wydaje się, że jednak jajko sobie zniosła po drodze, a tutaj zobaczymy, co się dalej będzie działo. No ta pierwsza ciągle nosi się jak z jajkiem. I teraz to powiedzenie nosić się jak kura z jajkiem, myślę, że będzie dla Was pomalutku jasne. Zobaczcie, ile czasu kury poświęcają na podjęcie właśnie takiej decyzji, które gniazdo. Słuchajcie, tu już mija prawie 7 minut, więc razy 8 to już prawie, że dochodzi do 50 minut, kiedy, czy może nawet ponad 50, kiedy ta pierwsza kura tutaj biega po tych gniazdach i ciągle nie może się na nic zdecydować. Tutaj mamy już znowu kolejkę, słuchajcie, szara, myślę, że ona już się zdecydowała, brązowa też się zdecydowała na gniazdo, ale jest pewien problem. W gnieździe siedzi kura. O, właśnie wyskoczyła, nastąpiła zmiana. Kolejna weszła, znowu ta wyskoczyła, teraz szara będzie siedzieć obok i cały czas zaglądać. No słuchajcie, to tak jak po prostu podczas piłki nożnej, kiedy taka jest dynamika. Oczywiście, no tu jest ta większa dynamika, bo jest szybciej, ale tak czy siak zobaczcie, ile tu się dzieje, ile czasu te kury potrafią biegać po tych gniazdach, żeby znaleźć to właściwe. Przy wyborze gniazda bardzo ważna jest tak zwana kolejka dziobania, czyli jest to pewna hierarchia kur. Jak nazwa wskazuje, kury, które są wyżej w hierarchii, będą mogły pierwsze coś dziobać, jakieś jedzenie, ale dotyczy to również siedzenia w gnieździe. Co to znaczy? Kurka, który siedzi w gnieździe i jest powiedzmy wyżej w hierarchii dziobania, będzie tam siedzieć i do tego gniazda nie odważy się wejść jako druga kura, która jest niżej w kolejce dziobania. Może do gniazda wejść tylko taka kura, która po prostu jest albo równorzędna, albo jest wyżej i wtedy tą kurę po prostu wyrzuci. Kiedy oglądacie ten film, pewno zastanawiacie się, ale o co chodzi? Czemu wszystkie kury koniecznie chcą się znieść do tego samego gniazda? Czemu poświęcają tyle wysiłku w to, żeby wznieść się właśnie tam, gdzie inne kury? Otóż mają ku temu naprawdę bardzo ważny powód. To nie jest koniecznie powód uświadomiony, jest to raczej instynktowne, ale o co chodzi, dowiecie się z mojego następnego filmu, bo jest to tak naprawdę temat na cały odcinek. Więc jeżeli jesteście tego ciekawi, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, wtedy nie przegapicie właśnie tego filmu. Tutaj możemy jeszcze popatrzeć, jak kurki tutaj się wymieniają między sobą, biegają tam i z powrotem. No w naturze chodzą, ale i tak tutaj jest to imponujące, ile wysiłku wkładają właśnie w to, żeby znieść to jajko w danym konkretnym gnieździe.
A teraz zobaczcie, jaki jest efekt poszukiwania gniazd. W górnym rzędzie na 4 gniazda, tylko w jednym, właśnie tym plastikowym, są 4 jajka. Natomiast w dolnym rzędzie nie ma, słuchajcie, żadnego. Wprawdzie siedzi tu jeszcze jakaś kura, ale na tą chwilę nie ma pod nią żadnego jajka. Nie wiem, czy tak sobie chce posiedzieć, czy coś będzie znosić. Na tą chwilę nie ma tam nic. Zobaczymy jutro, czy tam będzie jakieś jajko. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ po drugiej stronie było gniazdo, które było poza kadrem i tutaj też odbywały się pewno jakieś zawody, która pierwsza zniesie jajko. Jestem pewna, że po zobaczeniu dzisiejszego odcinka nie macie już żadnej wątpliwości, co oznacza przysłowie nosić się jak kura z jajkiem, czyli wahać się, podejmować decyzję długo i strasznie przenosić właśnie tą decyzję w czasie. To jest właśnie dokładnie to, co robią kury, które też nie mogą się zdecydować, które gniazdo, i tak chodzą, szukają i wydaje im się, że może to, a może jednak tamto, a to, które by chciały zajęte, to może jednak to, a może tamto, więc noszą się po prostu jak kura z jajkiem. I to już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że Was tutaj coś zaskoczyło, że czegoś się dowiedzieliście. Jeśli Wasze kury też tak znoszą jajka i biegają po gniazdach, dajcie znać w komentarzach. Poza tym zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę i do widzenia.